Dzień dobry, z tej strony W C P N S K. Witam was w pierwszym odcinku z League of Runeterra. Wczoraj zacząłem w to grać i myślę, bardzo przyjemna gierka. Mi się bardzo podoba. I zagramy sobie normalka. Nie jestem jakoś bardzo dobry w tą grę. Ogólnie nie jestem dobry w tą grę, ale miło się w to gra. I myślę, że ta gra jest za głośna, więc ją ściszę. Typ ma karmę i chyba Hecarima. Nie wiem, czy to jest Hecarim. Ja jedyną kar-, kar-, ja dwie karty, które dropnąłem, to Yasuo i ten. I, i Vladimir. Bardzo fajne karty mi dobrało. Yy. Myślę, że tak możemy ściszyć. O, dwa zedy, dwie T, typiary. Yy. Myślę, że to będzie... Ja teraz atakuję. To będzie dobre, bo nie będzie mógł mnie zblokować. Bo Exclusive daje tak, że jeśli zaatakuje tą kartą, to typ nie może mnie skontrować, chyba że ma też na przykład kartę z tym Exclusive. Elusive, a nie Exclusive. <laughs> To dobre Exclusive. <laughs> Typ chyba się nie rusza. Dajemy mu emotkę Brauma. U, ma jakąś kartę karmową. No i go atakujemy. Typ nie może mnie zblokować. Walimy go po dwa. Nie wiem, czy intro będzie na tym kanale już, bo tak trochę pomyślałem, że po co mi intro i po co w ogóle, czy by mi się chciał montować. O tak to powiem. Myślę, że trzeba na kontraatak dać tego. Mm, tą, bo dostanę o to i będę mógł tym kwiatuszkiem zaatakować. Jakby dał jakiegoś mocnego typa. Ale na razie nie dał, więc chyba nie dam. Albo... A dobra, skontruję go po prostu tą typiarą, bo i tak słaba jest. A ten typ... Co, co w ogóle robi ten piorun? O, kolejny elusive. Nie exclusive. O. Czy ja chcę Z? Dobra, Zeda. Dobry do ataku będzie. O, co to? Z Shadow Twist. Shadow Shift.
Uuu. Nie wiem, o co chodzi. Nie, nie znam się. Ale go chyba... Nie. To jest jakaś karta ten. Myślałem, że to jakiś cień. Dobra, mogę atakować? Zaatakuję nią i nią, bo Zeda by mi zniszczył, jakbym zaatakował. Typ mo-, jak typ skontruje tym tą, to wtedy będę mógł na spokojnie Zedem bić. Bo on ma dwa. Mogę to... O co chodzi? Rekal... A, bo to rekaluje, to ja nie chcę tego używać. Nie, stop. No nie, nie rozumiem tego. Nie wiem, to chyba rekalu-, mogę zrekalować tym Zeda? A co, jak w ogóle ten? Dobra, nie mam czasu. On bije każdego po jednym. A ona ma jeden H P, ale mnie zniszczył. Dobrze zagrał. To było dobre z jego strony. Dobra. Bo u mnie każdy ma jeden H P. O. Muszę zdiskardować jedną kartę, żeby tym zagrać. Na razie myślę o tym zdiskardowaniu. Stop, mam pięć. To bym mógł położyć te dwa. Ale on będzie tym. No to, nie wiem, położę to.
See the world through new eyes.
I to bym chciał zagrać. Bo to chyba deal trzy. To, to wszystkiego? Czyli do Zeda tego też? Bo ja nie wiem, bo trochę nie chciałbym zabijać swojego Zeda. Hmm. A jolo się mówi. Discarduję albo nie. Dobra. Może oddam ten T H P. Po prostu tego zabiję Zeda.
Kinkou hold fast.
Bo on chyba nie może się tepnąć do tego. Bo ja nie, nie wiem, jak się tepa tym Zedem.
Kinkou still
A, bo ma... Ale głupi jestem. Strollowałem, bo zapomniałem, że jest w tych kartach ten, ten taki znaczek szybki, takiego miecza jakby szybkiego.
My life for the
O. Bijemy Zeda, bo trzeba go zabić. Bo jeszcze będzie silniejszy to. Ogólnie ten deck ja stworzyłem. Bardzo mi się podoba. Fajnie się nim gra i ogółem. Yy, tego trzeba rozwalić typa, bo mnie denerwuje.
Dobra, dwóch typów nie ma. Teraz ja atakuję, więc będę mógł go od razu zaatakować lub coś? O, mogę od razu go zaatakować, żeby nie miał już tego. Chyba że postawię se tego, żeby... A dobra, atakuję od razu. Typ mnie nie może tak szybko chyba skontrować. No. O, pierwszy raz widzę ewolucję Zeda. Że jest silniejszy. Attack create an attacking living shadow with my stats. Keyword. Nie wiem. Próbuję to czytać. Ale nie rozumiem jednej rzeczy. Zaraz, teraz... Stop. Zaraz, bo ja mam sześć. To bym mógł jakoś to dać. Mógłbym go jakoś zdiskordować. Albo... O, zdiskardować bym go chciał. Zrecallować, a nie zdiskardować. O! Kozak. Mój Yasuo Hasagi robi jakieś. Zaraz, mój Yasuo by mógł zultować chyba z tą mapką, z małpką. O, Hecarim. Czyli to jednak Hecarim. Jakieś Spectral Ridery. Stop. Chciałbym tego typa sobie ustawić. Eee... A dobra. Albo... Mm, trochę strollowałem. On nie ma speed ataku. On ma tą... Tą tarczę, co, co jak walnie mnie, to chyba ileś tam H P mi bije tego. Co on zrobił? Ojoj, oj. Dobra. Się robi się niebezpiecznie. Czy on jakiś atak by przeżył? A, a jak tą małpkę użyję? I zdiskarduję tą typiarę chyba. Ta typiara będzie. Zaraz. Mogę i walnąć jednego tylko?
Dobra. Yy... One są tymczasowe tylko. Tak, to chyba wszystko jest tymczasowe. On nie ma... On przeżyje każdy mój atak. Nie wiem. Dobra. Dam to. Typ będzie mnie już atakować. Walnie mi... Dużo. Chyba dziesięć walnie. Albo jedenaście. Co to jest? Co? A, no to walnie mi teraz nie wiem ile. A nie, bo nie walnął tam. O kurcza. Silnia. Ajajaj, chyba przegrałem tą walkę. Nie wiedziałem, że jest taki czar, że niszczy czary. O, lol. Ale mnie zniszczył. To było dobre z jego strony. Dostałem coś takiego. Stop. Gdzie to jest w ogóle tak? Się zastanawiam. Zaraz. A bo to są różne rzeczy. Ej, to ja bym chciał chyba Jonia. Dobra. Mm. Questy są takie. Tuesday. A, no dobra, rozumiem. I to chyba tyle. Jutro będzie pewnie następny odcinek. Te, zaraz będę kolejny nagrywał. Do widzenia. Pa.